Cześć, witajcie na kolejnym odcinku na premierze zdrapki Mega Krzyżówka. Taka jakby książeczka, 5 krzyżówek mamy do drapania. Tu jest numer 1, numer 2, 3, 4, 5. Numer 2 i 3 mają swoje literki, 4, 5 ma swoje oraz krzyżówka numer 1 też ma swoje tutaj literki. Ja mam dwie takie krzyżówki. Wkład to 40 zł. Tak się przedstawia tabela z wygranymi. No i co? No i zaczynamy drapać. Mam numer 14 i 15, więc od 14 sobie tutaj zacznijmy. Troszkę przybliżę, bo nie mogłam ogarnąć tym telefonem. H i Y na początek. Jest H. Literka Y nie widzę. U oraz T. Jest U, T, tu jest T, tu jest U. T, tu jest jeszcze U. M oraz A. Tutaj, tu jest A, tutaj A i A, tu jest A, tu. No tak się człowiek musi oswoić z tą krzyżówką chyba. G oraz L na początek. G i L. Dobra, tyle. S i N. N jest tu. S, S, N. C oraz D. C, tutaj mam D, tutaj też. I dalej P i B. Muszą być trzy słowa co najmniej, żeby było 20 zł. B i P. To tyle. J i W. J. Literki W nie widzę. Dobra, ostatnie dwie. Jest to I oraz O. Czy nie ma żadnego słowa?
Jest jedno. Idaho. I drugie słowo dno. Tu jest jeszcze O. No dobrze, ale nie było K, nie było Z, nie było literki E i R. Tutaj znajdują się kontrolne, więc nie będę odkrywać. Zdrapiemy najpierw wszystkie krzyżówki, bo kontrolne chyba są dla... To muszę troszkę oddalić. Dla wszystkich. Dobra, będę przesuwać, bo nie mogę dalej oddalić. F oraz T. Na całej krzyżówce tylko w jednym miejscu są kontrolne, także F i T, tyle. Na tej drugiej tutaj jest T. Oj, będzie schodziło trochę czasu na tym. Dalej N i A. Tutaj, tu. No i to tyle. A na drugiej teraz. A tutaj jest A, tu. N i A. Tyle. Dobrze, V i S. V mi się nie rzuciło w oczy, także może gdzieś jak wpadnie, to coś tam zdrapiemy. Za to S. Tutaj jest jeszcze tu. O, tu jest V. Dobra, kolejne dwie to O i G. Muszę troszkę przyspieszyć, bo będziemy do jutra siedzieć. O i G. Tyle. I druga tutaj jest O, O, O. Tutaj G, O. Wszystko. Z i H.
H, Z. Tyle. I na drugiej H i H. Tu jest Z. Wszystko. Y i E. E. Tutaj jest Y, E i Y. I jeszcze jedno E. Na drugiej, a w sumie to na trzeciej Y i E. Kolejne dwie literki to R i P. No i tutaj drapimy. Było B, nie, to było na tamtej. R, R, P, strefa. Utworzyło się pierwsze słowo. Tutaj na tej trzeciej też jest pierwsze. B nie, R. Dobra, dalej J i W. W jest. No i tyle. Tutaj tworzy się słowo Ewa. Jest J, J, J. Tu jest jeszcze W, W. Wszystko. Nie, jeszcze jest jedno J. Dobra, i ostatnie dwie to U oraz I. Czy coś tutaj się trafi? U, I. Tu jest I. U. Tu też jest U. I I. No dobra, to tyle. Było jeszcze T, ale K, M, B, C nie było. Tu jest jeszcze U. Literka D była, nie. L, C, dobra. Tutaj mamy jedno, tu mamy dwa. Jedziemy czwartą, piątą i sprawdzimy kontrolne. X i G. G już zaliczone. To teraz tutaj G i X. Doga mamy. Kolejne dwie. C i P. P, P, Na tej ostatniej C, C, P, tutaj i tu jest jeszcze C. Kolejne dwie to I oraz J. Mamy tu i tu. J też jest i na drugiej I oraz J. Tylko dwa. Dobrze, to dalej Y i V. No nie za ciekawe literki. Y, V. Tu nic więcej nie ma. Jest Y. Dobra. Kolejne dwie U i S. Są. Tu jest S. Jest U. S, U. I tu jest jeszcze U. Na tej drugiej U. Tu jest S. No jak słabo. A i O. Może to coś tutaj zmieni. Albo i nie. O i A. To chyba tyle. Na tej ostatniej A. Ubogo. To na tych literek tutaj jest odkrytych. Tu było jeszcze C. Kolejne dwie. F i Z. F, Z. No i na tym kończymy. Na tej stronie F, Z. Tutaj jest jeszcze. Dalej L i N. L, L, N, N i N.
Nysa. Utworzyło się jedno słowo. Ostatnie dwie. K i M. Kokos tutaj jest pierwsze, kuma jest drugie. No chociaż jakiś zwrocik. Więcej nic. E, K i M. Oko. Mamy drugie. No i co? Nie ma trzeciego. Dobra. Kontrolne, prawdę powiedzą. A są różne. G, K. Jeszcze jest gdzieś jedna. G, K, E. Także 14 przegrana. Zacznijmy tutaj od końca, będzie później łatwiej w tamtą stronę. U i I. Tutaj jest I, U, I. Tyle. O i H. Literki H nie widzę. Na tej teraz jest O, H tu też jest, tu jest O, J i C, J i J. A na drugiej jest C, jest J, G i D. No i to tyle. Dobrze, dalej Y i A. Jest A, jest tu, jest tu, tu, bo A, ale jeszcze brakuje. Y też jest. Wszystko. Na tej teraz A i A, jest A, jest Y, A. Tutaj, tu, tu, tu.
Dobra, mamy to. B i Z. No i tutaj będzie ten boa teraz. To jest pierwsze słowo. Jest tutaj też Z. No i na tym kończymy. W drugiej, czyli w tej piątej, Z i B. Tu jest B. Ok. T i F. T się tutaj schowało tu. I F. Na tej drugiej F, T. Ok. Dalej W i L. L, W jest, W jest, tu też jest W, L i L. No i teraz tutaj W i L. Tworzy się słowo alfa, a tutaj gil. To są chyba dwa. W i L jeszcze tu, tu. Dobra, to tyle. Ostatnie dwie. P i E. P, E. Paw i Ewa. I Boa. Jest wygrana. Tu jeszcze było W, tu jest E. Jest E. Boa. Sprawdzamy B, O, A, bo mogłam namieszać. Paw. P, A, W jest i Ewa. E, W, A. Jest. Czyli będzie 20 zł zwrotu. Była literka S, chyba nie. R, N, bo już mi się plączą te literki. N nie było, K też nie było, R, N, S, M. Dobra, nie ma. A na tej jeszcze P i E. Nie wiem, czy się... Chyba się sumują wygrane, także możliwe, że mogą być i na tej, i na tej. Było Z na pewno, ale tu kończymy z dwoma. Alfa i Gil. Nic więcej tu nie widzę. Dobra, ale jest wygrana. Teraz po tej B i X.
Mamy tu na tej teraz B oraz X. X był na tamtej, no to dalej. I i J. Są I, J-ki nie widzę. Tutaj jest J, I jest tu, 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 J, N i L, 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 N. Ok, teraz na tej N, L, tutaj. I kolejne dwa. Dwie literki to E i D. E. Tutaj, tu jest D i E. To tyle. Następna tu jest E i D. Dobra. I kolejne dwie to T i S. S, T, T, S. Tutaj. Ok, na tej S, S, T. No, słabo. Z i O. Ogólnie w paczce jest 15 sztuk, także cała paczka 300 zł. Tutaj daję słowo o O i Z. Myślałam, że to będzie więcej, ale 15, no tak jest spoko. U i G, G, U i U i G.
U, G, tu jest tu. Dobrze, kolejne dwie to M i Y. M i M. Na tej teraz M tutaj i Y. Tyle. Ostatnie dwie. P i K. I tu mamy pomost. Pierwsze słowo K. P jest drugie. K i K. Ale zabrakło. Chyba że coś ominęłam. C nie było, R, A nie było, W też nie widzę, F też nie widzę. Dobrze, a na drugiej P i K jeszcze szukamy. P, K. Nike to jest drugie słowo. I tu jest jeszcze K. Ale tak, A, R, W nie było. Dobrze, czyli zostajemy z dwoma i tutaj z dwoma. To tylko na tej czwartej jest wygrana na razie. Dobrze, i patrzymy na tą pierwszą. B i U, literki U, B. Tu. Dobra, więcej nie widzę. N i G. N, G. Ok. K i E. Zapomniałam, że tutaj nie muszę przesuwać, bo jest tylko jedna krzyżówka. A ja latam po tym. K i E. Jeszcze gdzieś. Tu jest K. Dobra, no to dalej S i L. A tu było jeszcze U. Jest S, L, L i S I L H i Y. I są tutaj literki. Kolejne dwie to F i D. D i D i F. P i W.
B, W. Więcej nie widzę. Z i I. Tworzy się pierwsze słowo ibis. Tu jest jeszcze tutaj, tu i tutaj. A i C. Ulga, czyli drugie słowo. A tu jest A, A. Tu była literka B. Dobrze, O, T, R i M nie było. Wydaje mi się, że mamy tylko tutaj na tej krzyżówce wygraną. Są trzy słowa, więc będzie zwrot 20 zł i mamy CC. Nie znam kontrolnych. Tu jeszcze jedno C. Mam nadzieję, że nic nie namieszałam. Druga krzyżówka była przegrana, tak mi się wydaje. Nic tutaj nie znalazłam, kontrolne są różne, więc na 40 zł wkładu mamy 20 zł odzyskane. Także tak wygląda moja premiera. Mam nadzieję, że Wasze będą bardziej owocne i udane. Wylosujecie tą fajną zdrapkę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!